Taka łazieneczka, fajna. O, 4 mydełka, wszystko w porządku. To jest nasza kajuta. Znacznie bardziej ciekawa niż ta, którą mieliśmy gdy...
Scenie. Tylko normalnie byśmy mieli podobną, tylko że dołożyłem chyba 40 euro do niej.
Zgadza się właśnie. Opłaciło się. Okno.
Się otworzyć się nie da.
O, na pewno. Chociaż jakbyś się mocno postarał, ale lepiej zostaw. Jest drabinka.
Chociaż tam to się raz dwa wespniesz.
Fajna kajuta, fajny klimacik na pewno.
No kurwa, dwa.
Ciekawszy znacznie niż jakbyśmy mieli słoneczną pogodę, więc nieco się trafiło. Lodówkę tutaj mamy, widzę jakąś. Jest minibarek, jest nawet safe. 4 są wejściówki, znaczy 4 są te karty do pokoju, więc można się rozdzielać w łatwy sposób, ale tylko tutaj jedną noc spędzimy, no 13 godzin w zasadzie.
Znaczy 13 jeszcze teraz, wiesz, że jest do odpłynięcia?
No do odpłynięcia jeszcze 2 godziny, nie?
Nawet ponad.
No. Jesteśmy na najwyższym piętrze. Mamy, jak już wspominaliśmy, kabinę troszkę premium na ten 13-godzinny rejs. Idziemy poszukać jakichś sklepików. Chociaż aż dziwne, że będą takie sklepiki, patrząc co się dzieje na górnym pokładzie, ale są!
Jest pan.
Wiesz co?
Przepraszam, jakie Salerno.
Ja wezmę prysznic, zrobię sobie drina w butelce plastikowej i chętnie tutaj przyjdę, ok?
Spoko.
To tak pół godzinki.
Znaczy wiesz co, na razie ja się chciałem po prostu rozejrzeć.
Tak, wiem, ale ja idę się już prysznicować, dobra?
Okej, dobra.
No, chyba to Kasper już to robi.
Jak coś
Mają małą prędkość maksymalną, ale mają duży uciąg.
Jest już, dochodzi 22:30. No i będzie powoli startował ten.
jeszcze ładują.
Jeszcze ładują.
Tak, ale widzisz, że to ciągniki portowe. Ciągniki.
Podnoszą już rampę, więc w końcu będziemy ruszać. Spóźnienie 15 minut, ale można to wybaczyć. Chyba nie.
W końcu tam banderę włoską widać. Teraz im nie wieje.
Bandera włoska, no. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, bo to jest jednak słaby kamerka sportowa. Jesteśmy na statku, na górnym pokładzie. Nie ma prawie nikogo, tam jeszcze ktoś przechodzi. Jestem ja i Tomcio. Tomcio w maseczce, nie wiem po co.
Wszyscy. Bo tak przynajmniej nie wieje na ryj.
Dobrze. Pięknie oświetlony górny pokład. I teraz pokażę wam coś jeszcze. No wiadomo, prom już ruszył, więc opuszczamy powoli zatokę. Tam są falochrony, jeszcze nie będzie ich widać, więc nawet ich nie pokażę.
Jak już miniemy falochrony, zacznie może trochę bujać, bo pogoda nie jest zbyt ładna. Ale tutaj jeszcze mamy, proszę Państwa, Salerno. Pięknie oświetlone Salerno. Razem z jakimś zamkiem tam na górze. Te góry to są praktycznie niewidoczne, ale nadal widać na tle nieba zarys gór. No wiadomo, ja teraz muszę opowiadać, bo tutaj nie będzie za bardzo widać. W takich warunkach przyrody opowiem jeszcze o ciekawostkę o tym, że jest coś takiego jak pizza sycylijska. Oficjalna wersja pizzy, która w Sycylii jest podawana w kształcie kwadratu albo prostokąta, gdzie ser jest pod sosem. Mam nadzieję, że spróbujemy pizzy sycylijskiej na Sycylii. Alkohol nam się skończył, więc niedługo będziemy wracać do kajuty.
Dla mnie to nie jest wyznacznik powrotu.
Tomciu, nie przeszkadzaj mi w relacji.
No to może wypadało powiedzieć coś, że mamy kolejny dzień rano. Jest godzina 7:43. Jeszcze w zasadzie są 4 godziny drogi jakieś. Ale to już mijamy tą cieśninę, nie wiem jak się nazywa, między Włochami, Sycylią a Włochami. Najciaśniejszy punkcik. Pokazuję. O, tu będziemy niedługo. To jest Torre Faro i tam jest Pastilla. No więc właśnie mijamy wspomniany wcześniej punkt. W zasadzie jest to również najdalej wysunięty na wschód północnej Sycylii. A po drugiej stronie jeszcze mamy Włochy kontynentalne.
Jest godzina 10:52. My właśnie się zbieramy do wyjścia. Powoli opuszczamy kajutę. Ostatnie pakowanie. I to co, na samochód, do samochodu. I podejrzewam, że do jakiejś restauracji. Czy jeszcze nie?
No fajnie byłoby coś zjeść, ale nie tak od razu, no nie wiem.
Bo planu na ten dzień za bardzo nie ma, poza tym, żeby odpocząć.
Chciałem się ewentualnie po Katanii przejść, ale zobaczymy jak to wyjdzie.
Mamy domek na dwie noce. Chyba ładne miejsce, ja tylko raz je widziałem. Pamiętam, jak Tomcio mi wysłał przed wyjazdem jeszcze, ale już nie pamiętam, jak wyglądało. Na pewno ciężko mi tu znaleźć jakąkolwiek pizzę, chociażby sycylijską właśnie. Czyli taką kwadratową na grubym cieście. Tylko są głównie owoce morza i jakieś restauracje inne niż włoskie. I wcale nie są tanie.
To jest dosyć ślisko, powiem szczerze, jakbym miał te swoje poprzednie buty czarne Nike, to bym tutaj się już wypieprzył. Bo się potrafiłem na płaskim, mokrym w tamtych butach wypieprzyć. A to jest pod kątem. Gdzie Wektra tam?
No, kawałek dalej.
O, ja pierdzielę. Dobra, jest, widzę ją.
Co tu tak napierdala?
Wentylatory pewnie.
Aż taki rezonans.
Ale co, to nawierzchnia taka.
Nie, ten dźwięk. I uwaga, za momencik oficjalnie będziemy na Sycylii. Na lądzie. Jeden. O. I już oficjalnie przejechaliśmy na Sycylię. Z tym, że śmiało można już zauważyć, jak bardzo zmieniła się roślinność. Co to właściwie jest? Jakieś palmy małe? Dziwne. I kaktusy z tyłu.
Popatrz, ile kaktusów, zobacz, no po lewej, lewej.
No, patrz ile kaktusów faktycznie.
Po lewej mówię, kurwa, całe rondo.
Po lewej. Kuźwa, no faktycznie całe rondo.
Proszę Państwa, jesteśmy na Sycylii, w Katanii. Wyjechaliśmy z portu i zamierzamy coś zjeść. Centrum handlowe, a w nim food court, w którym są różne siecióweczki. I można sobie coś tutaj przekąsić oczywiście. Dobrze, więc jesteśmy w amerykańskiej restauracji. Tutaj na Sycylii widziałem, że właśnie jest ich trochę więcej niż na kontynentalnych Włoszech. Może to jest to bardziej popularne. Menu nie jest duże, ale czytelne.
O, chyba veggie burgera biorę. To już wiem.
I wydaje się, że też nie jest drogo. Naprawdę chyba nie jest drogo. Są desery też.
Deserek, który ma 1000 kilo.
American pancake, pancake con Nutella, jakieś takie rzeczy. Tutaj sobie Tomek z Kają wzięli veggie burgery za 8,90 euro. To Kasper wziął American burger, ja wziąłem cow burgera. Nie jest rozwodniona jakaś taka?
Może?
Jakby rozwodniona była.
To jest troszkę.
No ewidentnie, przecież to jest rozwodnione.
Rozwodnione, no.
Dziwne. No dobra. Tu są veggie burgery. Takie. American burger i tu jest cow burger. Nie wiem, czym się różni. Cow burger, ale brzmiało dobrze. O. Deserek. Deserek. I mój deserek.
Chryste Panie.
Nie no jest, teraz działa.
Bo ja to wolę takie. Dobre?
Ja pierdolę, tak.
Onion ringi też dobre. Bardzo podobnie smakowały do onion ringów, które jadłem w Colonnade w Atlancie. To nie mówisz sam, że zapłaciliśmy ile?
75 euro.
75 euro.
Tak.
No tak, nie to jest, że główne danie, to jeszcze każdy po coli.
Tak.
Rozwodnionej, ale dobra. No i deser.
No jedynie z tego kola była niedobra i przepłacona.
Deser, no, a ile kola kosztowała?
3,80.
Czyli 4 euro cola, 5 euro deser. No tak by...
Euro 40 opłata serwisowa.
No i 10 euro danie główne.
Usługowa. Co do burgera wege, to dodałbym tylko więcej sosu. Może trochę więcej zieleniny i byłby idealny.
Tak. Mój burger był bardzo dobry. Nie wiem, ja zazwyczaj najbardziej narzekam na jedzenie. Ale ostatnio trafiam bardzo dobrze, więc spoko. Mój burger był chyba najlepszy, bo od Kaspra też próbowałem i bardziej mi podszedł ten mój. Sosik do frytek też był bardzo fajny. Onion ringsy w końcu takie, jak jadłem w Colonnade w Atlancie. Także jestem bardzo zadowolony. Poza tą kolą rozwodnioną, no ale to trudno. We włoskim Auchanie bardzo mały wybór alkoholi. Kurwa, strasznie drogi, co to jest? Ile to ma procent? 40, ale czemu to kosztuje 20 euro? Są wina, są piwa, ja nie widzę mocniejszych alkoholi. Jakieś tam ceny są dziwne. Nie, to było dziwne. Jak może wódki nie być, bez sensu to jest. Udało się, zapytałem pracownika o wódkę, nie wiedział za bardzo, o co chodzi. Jak powiedziałem rum, to się go oświeciło, zaprowadził mnie do takiego stanowiska i były tam 3 buteleczki rumu, 40%, 50% taniej, z 12 na 6 euro za taką butelkę. No bo jest strasznie dobry deal. Czyli jest tak samo słodkie jak cola. Znaczy tyle samo ma cukru dosłownie.
Ale jest dobre, mi smakowało bardzo, bardziej niż kola nawet. Bardziej jest takie owocowe.
No właśnie o to chodzi.
Nie jest takie sztuczne.
No tak. No dobra, to jest w takim razie nie tylko moja opinia, niech będzie. Ja lubię. Ale może to wynikać z tego, że ja lubię specjalne rzeczy. Tak samo jak są chipsy paprykowe i z o smaku zielonej cebulki, to ja wezmę o smaku Afryki, kurwa, nie? Bo taki już jestem. Nie wiem. Ile wyszło za zakupy?
Kupione chyba Ale jest parę win zakupione.
75. Podobnie do naszego rachunku w restauracji. Też jakoś 70 parę wyszło. Jurków. We are on the parking lot down the shopping mall. And there is our car. We are preparing to open the trunk and put all those groceries in it, including every alcohol we bought.